Co się stanie, jeśli na świecie pojawi się choćby kropla nadziei? 30 lat temu pojawiła się taka pierwsza wspólna wizja – dostarczać wysokiej jakości opiekę medyczną w Europie Środkowej. Jedna klinika przerodziła się w międzynarodową sieć, jedno marzenie zapoczątkowało ruch silniejszy niż granice i różnice kultur. Fala ruszyła. Każde nasze działanie niosło ze sobą zobowiązanie do świadczenia wysokiej jakości opieki zdrowotnej. Pacjenci są w centrum naszej uwagi. Rodziny uzyskują dostęp do najwyższej jakości leczenia. Lokalne społeczności zyskują wiodące ośrodki medyczne. Fala nadziei staje się silniejsza. Stale rośniemy. Każdy nowy kraj, każda placówka, każde partnerstwo wzmacnia nasz wpływ na zdrowie. Budujemy szpitale, niesiemy nadzieję. Dziś nasza wizja zwiększa swój zasięg i znaczenie. Od kardiochirurga w Bombaju i doradcy genetycznego w Berlinie, przez instruktora fitness w Warszawie po technika laboratoryjnego w Bukareszcie. Łączy nas jedno – troska o drugiego człowieka. Innowacja to fundament naszego działania. Roboty chirurgiczne prowadzą naszych lekarzy z milimetrową precyzją. Wirtualna rzeczywistość uspokaja dzieci podczas zabiegów, zmieniając strach w ciekawość. Odkrycia genetyczne odmieniają życie. Tworzymy ocean możliwości. Zdrowie, które dzięki nam odzyskuje pacjent, staje się źródłem dobra dla jego rodziny, społeczności i przyszłych pokoleń. 30 lat opieki i jeszcze więcej przed nami. Razem kształtujemy zdrowsze jutro.